Dzień dobry, dzień dobry. Widzimy się w 10. vlogmasie. Dzisiaj zaczynamy od spaceru. Dzisiaj będzie fitnessowo, ponieważ mamy zajęcia fitness, które prowadzę. I zaraz zabieram się też za ABT, czyli za pierwsze zajęcia, no, na których muszę się pojawić jako instruktor. Dlatego też idziemy na półgodzinny spacer i lecimy z godzinnym treningiem. Wróciłam do domu. Słuchajcie, jestem już po zajęciach, po długich kursach autobusowych. Wyobraźcie sobie, na razie nie wypowiem się na temat tego miejsca nazwą, ale pojechałam, może zacznijmy w ogóle od początku, bo nie ukrywam, jestem trochę zażenowana i sfrustrowana tą sytuacją i nerwy mnie biorą, bo się nie potrafię z tymi ludźmi tam dogadać, ale to zacznijmy od początku. Zamówiłam koszulki, potrzebowałam na nie nadruk na plecy, więc zdecydowałam się na jeden sklep, który oferuje możliwość nadruku na koszulki. Zależało mi na nadrukach na plecach, będą to imienne nadruki, że tak powiem. I wszystko, koniec końców, po czasie udało mi się dogadać z tym głównym panem, który się tym zajmuje. Dzwonią do mnie wczoraj, nie zdążyłam odebrać telefonu, więc oddzwoniłam na ten numer, który do mnie dzwonił. Nie odebrali telefonu, po czym wykonałam ponownie dzisiaj telefon i okazało się, że są na odbioru. Super fajnie, świetnie. Wróciłam bez koszulek, bo się okazało, że ktoś spojrzał naprzód, który już był wcześniej jako główny napis, że tak powiem, oryginalnie na koszulce, a nie na tył koszulki. Nawet nie były rozpakowane, zrobione, nic, w ogóle nic, masakra. I pojechałam tam tylko po to, żeby się przejechać tak naprawdę i stracić kolejne 40 minut trasy, które dzisiaj akurat jest cenne, bo nie dość, że mam 3 piętnastki pod rząd, czyli jutro, pojutrze i w piątek. Jeszcze jestem przed wyjazdem, więc muszę się spakować, poprać i ogarnąć. To najlepiej byłoby dzisiaj, bo pewnie w nocy nie będzie chciało mi się tego robić. A pakując się w nocy pewnie też czegoś zapomnę, co jest logiczne przy zmęczeniu. No i oczywiście rzecz biorąc, dzisiaj mam oczywiście bardzo dużo rzeczy do zrobienia poza zajęciami fitness. Czy narzekam? Owszem. Czy jestem sfrustrowana? Również. Ale zaraz mi przejdzie. Słuchajcie, byłam głodna, już nie wytrzymałam, zjadłam sobie drożdżówę na mieście, czego nie powinnam robić, bo obiecałam sobie dietę pudełkową przez ten tydzień. No ale trudno. Przemilczmy. Wtorek niczym poniedziałek. Wczoraj było nawet jakoś całkiem luźno i widzę, że dzisiaj odbija się to wszystko.
Dzisiaj jest na pewno mniej luźno i bardziej nerwowo, ale spokojnie, moi drodzy, do końca dnia jeszcze dużo czasu, jeszcze ten dzień możemy uratować. Więc na pewno zrobię sobie kawkę, żeby się jakoś rozbudzić. Też mój błąd, bo nie zjadłam śniadania rano, za późno sobie wstałam. Ostatnimi czasy mam w ogóle bardzo duże problemy ze wstawaniem rano. Niby się budzę wypoczęta, ale finalnie po paru godzinach czuję, że jednak tego snu mi brakuje. Więc albo ten sen nie jest tak jakościowy, jakbym tego sobie życzyła i budzę się może w nocy i nie jestem tego świadoma, bo są takie przebitki, takie wiecie, budzenie się na nieświadomie. W każdym razie <laughs> zróbmy po prostu tą kawę i zaraz przejdziemy do dalszej reszty. Rozplanujmy sobie dzisiejszy dzień. Jeszcze spacer z kurtuplem też mnie czeka. No i zobaczmy. Drugie zajęcie zaliczone. Idę po psik pik dla Kuby, bo poprosił do stokrotki, bo on najbliżej. Wracam do domu i trzeba się pomalować. Musimy nagrać dzisiaj filmy na zapas. No bo 3 dni przed nami ciężkie, coś porobimy, coś pogotujemy. Słuchajcie, poleżałam trochę. Dawno tego nie robiłam, licząc oczywiście weekendu. Tak, wiecie, poza weekendem. Tak, żeby w ciągu dnia tak po prostu, Jezus Maria, ale z tej klimy leci. Wróciłam po drugiej zumbie. Jak możecie zauważyć, humor od razu jest lepszy. Jeżeli kiedykolwiek ktoś się mnie zapyta, dlaczego właśnie wybrałam, słuchajcie, zumbę jako taki ulubiony, przewodni, fitnessiarski, może niekoniecznie jeszcze zawód, ale taką aktywność fizyczną, która daje mi dużo energii, która mimo złego humoru daje tą cząstkę chociaż, czasami małą, czasami większą, to jest w zależności od dnia, w zależności od wydzielonej energii, od ludzi, z którymi gdzieś tam tą zumbę tańczę. Naprawdę, powiem Wam, czuję się o niebo lepiej. Zrobię sobie coś do jedzenia, musimy się razem pomalować, coś może podjemy jeszcze na słodko, bo mam kobiece dni przed sobą i ciągnie mnie bardzo. Ale naprawdę, powiem Wam, czuję się o niebo, niebo, niebo lepiej. Także zrobimy sobie dzisiaj... Co my sobie dzisiaj zrobimy? Może... O, bułę. Taką a la preclową, z, nie wiem, z jakimś humusem czy z czymś tam. Zaraz zobaczymy. Mam jeszcze miętę, może jakiś napar do tego zrobimy. Zobaczymy. W każdym razie biorę humus. Chyba zjem sobie bułę z humusem na razie. To jest dobry pomysł na początek. Słuchajcie, musimy się pomalować. Jest godzina 16:15, nagrać filmy. Ten vlog chyba wpadnie później i zaraz to zaznaczę na Instagramie, że ten vlog będzie później, no bo chcę Wam nagrać trochę więcej materiału, a jak będę coś nagrywała, wiecie, takiego pobocznego, czy jakieś, nie wiem, behind the scene z nagrywania, to też inaczej to będzie wyglądało. Bo to, co Wy widzicie, jakby, wiecie, już obrobione i tak dalej, to jest całkowicie inny klimat niż to, co się dzieje <laughs> za kamerą, więc podejrzewam, że dół, wiecie, będzie dresowy, a tu jakiś bardziej elegancki, w zależności od filmów, które będę nagrywać. Natomiast ja bardzo, bardzo się cieszę, Ponieważ wróciła mi taka energia, Lilusia też ze mną współpracuje, na pewno potem otworzymy sobie jeszcze kalendarze adwentowe. Dzisiaj, słuchajcie, wtorek, który nie należał do najlepszych, ale tak jak mówiłam, że będzie lepiej i jest lepiej. Czasami, słuchajcie, mam tak, że biorę sobie bardzo dużo rzeczy na głowę w jednym czasie, potem tego żałuję, ale nie pod kątem tego, że żałuję, że w ogóle się zabrałam za te rzeczy, tylko że zabrałam się za wszystko w jednym czasie i nie mogę się spełniać w 100% w każdej dziedzinie, w jakiej bym chciała. Czy to jeżeli chodzi właśnie o YouTube'a, czy o Instagrama, czy o rodzinę, o dom, w sensie, wiecie, takim sprzątania, gotowania i tak dalej. Jakby czasami mam wrażenie, że nie jestem nigdzie w 100%, a ja chciałabym być wszędzie w 100%, chciałabym, żeby dom był wiecznie sterylny, żeby nic nie leżało na wierzchu, no tak się nie da, kiedy żyją osoby, dwie, pies i wiecie, sama Lilo daje dużo sierści, więc już widać i są zabawki rozrzucone wszędzie, bo dom żyje po prostu swoim życiem i dzisiaj nawet kawa nie była taka, jaka powinna być, wyobraźcie sobie. Jest pewnie zmywarka do rozpakowania, nie, do puszczenia, więc jeszcze lepiej. Więc zrobimy sobie, słuchajcie, jeszcze raz na spokojnie kawę z drugim podejściem, bo z tym mlekiem chyba, Jezus, już było coś chyba nie ten tego, ale mam nowe, więc nic straconego. Czasami muszę zacząć łapać, wiecie, takie plusy i wiecie, to nie jest tak, że ja nie jestem wdzięczna za te wszystkie rzeczy, które się, wiecie, dzieją wokoło, bo jestem bardzo wdzięczna, bo się dzieje naprawdę bardzo dużo rzeczy i jakbym miała porównać to, co się działo rok temu, jakbym miała porównywać to, co się działo 4 lata temu i jakbym miała porównać to, co się działo w 2017 roku, to było patowo i czasami mam wrażenie, że nawet jak było gorzej niż teraz, to jakoś bardziej potrafiłam dostrzec te super momenty, kiedy coś się działo. A teraz jest, mam wrażenie, mi trochę może ciężej dostrzegać takie momenty, bardzo się staram. Ja jestem oczywiście za wszystko bardzo, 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 bardzo wdzięczna. I bardzo lubię takie momenty, kiedy czasami, wiecie, stoję, coś robię i tak mnie to uderza do tego stopnia, że aż mi łzy napływają do oczu. To jest bardzo piękne uczucie i życzę tego każdemu, że to uczucie wdzięczności tak potrafi się w takiej szarej codzienności czasami przeobrazić i jest to cięższe do zrobienia, co prawda, ale bardzo się cieszę. Także moi drodzy, w ogóle jak już możecie zauważyć, świecę światło w kuchni, ponieważ jest tak ciemno przy godzinie 16, że już no, bardzo ciężko nam będzie po prostu cokolwiek ogarnąć, nagrać, zrobić bez takiego światła sztucznego niestety. A żałuję, bo te dni dłuższe były dużo bardziej praktyczne, jeżeli chodzi o kręcenie filmów, czy ta jakość filmów też była dużo lepsza z racji na światło w ogóle dzienne. Ale co? Nie ma co się załamywać, mamy niecałe 4 godziny na to, żeby nagrać 3 filmy, żeby się ogarnąć, jeszcze puszczę pranie w międzyczasie, więc wszystko postaram się Wam streścić, żeby móc zmontować, ale na pewno ten vlogmas wleci dzisiaj później, bo chciałabym zawrzeć w nim więcej rzeczy, a już środa, czwartek, piątek i sobota filmy będą o 18 planowo.
Dlatego robię sobie szybko jedzenie, robię sobie kawkę, biorę rzeczy do malowania, szybko się pomaluję, żeby nie tracić czasu. W międzyczasie sobie obejrzę jakiegoś vlogmasa, nadrobię, zrobię sobie taki, wiecie, guilty pleasure też sama dla siebie, bo czemu nie? Bo jestem dzisiaj od rana na pełnych obrotach i co prawda poleżałam te 10 minut na kanapie, zanim wyszłam z Lilo przed zajęciami, znaczy tak między, ale naprawdę jakoś mnie tak dobiło to, że musiałam jechać te 40 minut, straciłam, że jestem dzisiaj niedopięta w czasie, chciałam posprzątać, dużo rzeczy zrobić, bo wiem, że przede mną takie 3 dni, gdzie nie będę mogła zrobić za dużo, bo nie wiem, mogę powiedzieć, że nic. To światło, słuchajcie, tutaj pozostawia wiele do życzenia, jak już widzicie, zdjęłam rzęsy do końca, ale wpadłam na genialny plan, wrzucę sobie do czepy sama, a potem pójdę na rzęsy normalne, bo już mam taką umówioną wizytę, nie chcę 10 tysięcy razy tego zmieniać. Jem, piję kawkę, zaraz sprawdzimy, czy to jest to, co mi chodziło, nie tak jak przed południem. No, to było chyba coś tak, nie takiego z mlekiem. Dobrze, to w takim razie, moi drodzy, ja się zabieram za malowanie. Nie odpalam jeszcze choinki, zrobię sobie wieczór taki dla siebie, powiem wam, pójdę zrobić everything shower i tak dalej. Także vlogmas wleci późno, albo będziecie mieli go do śniadania lub do malowania rano, a kolejny wleci po prostu normalnie o 18:00 już w wersji takiego, wiecie, filmu. Także idę się rozkoszować jedzeniem, kawą, no i potem oczywiście przygotowany już mam makijaż w moim centrum dowodzenia i zabieram się za nagrywki, mam ograniczony dzisiaj czas. Jak już doskonale widzieliście, tutaj jest wszędzie wszystko porozwalane, jeszcze nawet nie zaczęłam. I to są takie realia nagrywek. Zaczynam dla Was nagrywać, a może Wam nie powiem. Dowiecie się jutro, bo to będzie jutrzejszy vlogmas, więc myślę, że zostawię Wam taką nutkę ciekawości. Ale jak to wygląda w praktyce? Elegancka góra <laughs> i dresowy dół. Także, moi drodzy, możecie sobie wyobrazić, jak wygląda połowa nagrywania moich filmów. Także dół jest na wygodnie, a góra jest taka, wiecie, bardziej reprezentatywna. Nagrałam i stwierdziłam, że jeden filmik... Ała! Słuchajcie, nagrałam, jestem debeściak, nagrałam na środę i na czwartek. Jak mi się wypiorą rzeczy, to będę nagrywała też film na piątek, ale to już chyba albo rano, jutro, crazy, albo dzisiaj tak późnym wieczorem, ale raczej chyba jutro rano, bo może zdążą mi wyschnąć. Ewentualnie w środę wieczorem będę nagrywała ten film i będę już ogarnięta na piątek, więc dwie pieczenie, słuchajcie, na jednym ogniu. Przygotuję sobie szybkie jedzenie do pracy na jutro i oczywiście stwierdziłam, że skoro udało mi się wszystko nagrać, mamy godzinę 18:04, więc wprowadzamy cozy nastrój, a to oznacza, że odpalamy, słuchajcie, świeczuchę. Po coś ona jest. Zaspoilerowałam, słuchajcie, sama sobie, bo przez to, że nagrywałam takie, a nie inne filmy już trochę na zapas, z racji na pracę, no to I ale ta świeczka piepkowa pachnie super. Zaspoilerowałam sobie dwa okienka do przodu. Będzie trzecie, czyli trzy okienka jestem, słuchajcie, do przodu. I I'm shook. Agnieszka, przyjęło się od Ciebie. I'm shook. Jestem bardzo happy z tego, co tam jest i wiem już, że ten kalendarz to był dobry, dobry wybór. Także mogę Wam powiedzieć, że chyba ocena z podsumowaniem kalendarza adwentowego Rituals jak co roku, z podsumowaniem kalendarza, który miałam na Vlogmasach w danym roku, oczywiście się na pewno pojawi. Także tego możecie być pewni. Ja sobie, słuchajcie, naleję szybko Tymbarka, bo miałam go zużyć teoretycznie do... Ale że zostały, no to pijemy. Mamy jeszcze miętkę, dużo rzeczy w ogóle nam zostało. A ta mięta, słuchajcie, tak pięknie pachnie. Ach, no bosko, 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 bosko. I słuchajcie, tak. Na pewno spakujemy sobie do pracy na jutro jakieś owocki. Ten gyrosik, co nam został. I zrobię sobie taki miszmasz, żeby nie zmarnować niczego, a żeby wszystko zostało, słuchajcie, zjedzone. Więc dajcie mi chwilę, biorę pojemniki i przypakowuję je do odpowiednich rzeczy, żeby można było jutro zabrać sobie obiad, śniadanie i kolację do pracy. I z racji, że czekałam na zmywarę, to muszą być pojemniki, czyli dajcie mi jeszcze chwilę. A i taki mały update piernika jako gąbki. Świetnie się sprawdza, co prawda tył wygląda nieobiecująco, ale przód trzyma się świetnie. Z Sinsaya, słuchajcie, za bodajże chyba 5 czy 10 zł, także polecam serdecznie piernikowe gąbki z Sinsaya. Także jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda życie z pracą, vlogmasami, prowadzeniem zajęć i czymś, co się dzieje pomiędzy, to taki trochę zapchaj dziura między jednymi zajęciami a drugimi. O tyle fajnie i o tyle plus tego wszystkiego, że mam te zajęcia w miarę blisko siebie, więc mogę potuptać sobie na nogach. Gorzej, słuchajcie, jakbym miała dojeżdżać, bo jakbym miała dojeżdżać autobusami, no to musiałabym się dużo wcześniej zebrać, a tak mam trochę więcej czasu na to, żeby po prostu ponagrywać coś, porobić, posiedzieć jeszcze w domu, czy to z Lilo, czy sama ze sobą po prostu, bo ja ostatnimi czasy, słuchajcie, żyję w takim pędzie, że ja nie mam czasu sama ze sobą dla siebie. Ostatnio gadałyśmy właśnie z Heniutką w pracy, że kurczę, szkoda, bo bym poczytała książkę. Tak dawno nie czytałam książki, takiej jakiejkolwiek, czy to psychologicznej, czy odmurzającej, czy jakiegoś romansu, czy czegokolwiek tak naprawdę. No, szkoda. Szkoda, szkoda, bo fajnie. Tak bym, powiem Wam szczerze, naprawdę chciała. Normalnie powiem Wam, tak bardzo chciałam coś dzisiaj ugotować, ale jakoś nie mam siły, więc zjemy resztki. Znaczy resztki jak resztki. Nie są to resztki, żeby nie było, że jemy czystki i tak dalej, tak się spłukaliśmy z kosą i w ogóle, ale nie. Jakby trzeba też brać pod uwagę to, że konsumpcjonizm konsumpcjonizmem, ale nie marnujemy, słuchajcie, jedzenia. I ja sobie bym do tego jeszcze coś dołożyła. I po prostu puszczę chyba zmywarę i to będzie najlepsze, co będę mogła zrobić. Jezus, tłukę się, pewnie połowy nie słyszycie. Nie wiem, czy Wy też zauważyliście to, że moją ulubioną stacją do nagrywania jest kuchnia.
Mam tu jakieś takie w miarę przejrzyste miejsce. Natomiast, o Jezus, moi drodzy, mam kukurydzę. Więc kukurydzę bym mogła w sumie sobie dodać. Mam też groszek. I mam też ser, ale ser do tego dodam. To jest dobry pomysł. I czekajcie, bo Kuba dzwoni, więc zaraz wracam.
Koniec na dzisiaj, <laughs> moi drodzy, koniec, ostatnie zajęcia za nami i widzimy się na wtorkowym fitnessie za tydzień we wtorek o godzinie 20.
Moi drodzy, ja już wróciłam po ostatnich zajęciach dzisiaj, także mam już free. Dorzucam to do montażu, ale jeszcze przed nami oczywiście 10. okienko z kalendarza adwentowego. I słuchajcie, jak widzicie tam z tyłu pranie udało, tu udało mi się rozwiesić. Mamy 10. okienko i zobaczmy, co kryje. Dosyć małe, ale dosyć masywne i w miarę ciężkie, jak na okienko adwentowe. Kurde bele, popsułam sobie opakowanie. Muszę to robić delikatniej, a nie tak w gorącej wodzie kąpana. Czekajcie. Tam jest coś dużego wbrew pozorom i nie mogę tego wyjąć. Czekajcie. O, dobra, udało się. Co my tu mamy? Ritual of Namaste, Natural Booster. A co to po polskiemu znaczy? Skin Tone Elasticity. To jest jakiś krem czy coś tego typu. Patrzcie, w jakim w ogóle ładnym opakowaniu. Natural Booster. To się da? Jakiś olejek? Co to jest? Wow! Ej, to jest jakiś olejek Natural Booster. I tu jest olejek, który ma po prostu poprawić elastyczność naszej skóry, ujędrnić. Także coś fajnego do twarzy, do makijażu, do pielęgnacji w okienku numer 10. Super. I mamy tutaj mieć taką bardziej elastyczną skórę. Mamy mieć dzięki temu też rozświetlenie i taki naturalny, wiecie, dodatkowy promienny glow, więc super. Ja, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Vlogmas leci późno, ale przynajmniej wiecie wszystko, co i jak. I widzimy się w kolejnych vlogmasach. Cześć!